Młodzi doszli do głosu.
Na pewno chciałbym tutaj postawić duży nacisk na przedsiębiorczość młodych w Jeleniej Górze.
Spędzili ze sobą pół wieku.
Porozumienie, szacunek, miłość.
Wzajemna miłość.
Koncert karnawałowy w Galerii Karkonoskiej już jutro.
To są koncerty nie tylko dla młodzieży, dla mieszkańców Jeleniej Góry, dla wszystkich, którzy są spragnieni dobrej muzyki w wykonaniu naszych młodych artystów.
Dzień dobry Państwu, jest 11 stycznia, środa, Kamila Krawiecka-Bryl. Rozpoczynamy serwis informacyjny. Michał Nowak, przewodniczącym Młodzieżowej Rady Miejskiej Jeleniej Góry, Olaf Kosek i Filip Szczotka zostali wiceprzewodniczącymi, a sekretarzem Wiktoria Figiel. W sumie w pierwszej sesji Młodzieżowej Rady Miejskiej udział wzięło 16 radnych.
Otwieram pierwszą sesję inauguracyjną Młodzieżowej Rady Miejskiej Jeleniej Góry.
Bardzo ważny głos w mieście. Lepiej późno niż wcale. Dziś pierwsza sesja Młodzieżowej Rady Miejskiej Jeleniej Góry. Dlaczego dopiero teraz i o czym będziecie dziś rozmawiać?
Dzisiaj jest pierwsza inauguracyjna sesja, przede wszystkim taka organizacyjna. Będziemy wybierali, znaczy młodzież będzie wybierała przewodniczącego, wiceprzewodniczącego oraz sekretarza Młodzieżowej Rady Miejskiej.
Przewodniczącym Młodzieżowej Rady Miejskiej został Michał Nowak, student Uniwersytetu Ekonomicznego. Pytaliśmy o jego cele na najbliższe lata.
Na pewno chciałbym tutaj postawić duży nacisk na przedsiębiorczość młodych w Jeleniej Górze, na rozwijanie przestrzeni biznesowej dla młodych mieszkańców, żeby zostawali w Jeleniej Górze, nie wyjeżdżali do większych miast i rozwijali, wnosili swój wkład, swoją siłę właśnie tutaj w nasze miasto.
Ja osobiście jestem człowiekiem związanym dość mocno ze sportem, tak samo akademickim, działam w AZS-ie tutaj jeleniogórskim, KANS-u. Także wydaje mi się, że tutaj też inicjatywy sportowe różnego rodzaju na pewno będą mi bardzo bliskie.
Bardzo dobrze, ale wszystko musi się odbywać w realiach, w których żyjemy, czyli młodzi muszą też poznać, na czym polega urząd, jak on działa, jak działa Rada Miejska, jakie są nasze ograniczenia, skąd się biorą pieniądze w budżecie, jak możemy je wydać. Tego też będziemy uczyli młodych. Trzeba powiedzieć, że ci młodzi ludzie to jest kwiat, to są najodważniejsi z tych, którzy uczą się w naszych szkołach, w szkołach średnich, ale również w uczelniach. I już na samym starcie życzę im naprawdę dużo odwagi i przyjemności z tego, co będą robili, bo to jest takie wejście w dorosłe życie. Oni pokażą nam, może starszym, nie starym, starszym, jak należy zmieniać Jelenią Górę. Stwierdzam, że Młodzieżowa Rada Miejska jest władna podejmować prawomocne uchwały.
Spędzili ze sobą co najmniej pół wieku. 10 stycznia w Teatrze imienia Cypriana Kamila Norwida 7 par odebrało medale za długoletnie pożycie małżeńskie.
Ten dzień należał do nich. 7 jeleniogórskich par w obecności swoich najbliższych zostało wyróżnionych za długoletnie pożycie małżeńskie medalem prezydenta RP i symbolicznym dyplomem. Jak zostało to powiedziane w trakcie wczorajszej uroczystości, każda z nich powinna być pięknym przykładem dla młodych pokoleń wstępujących w związek małżeński.
Zaczęło się 50 lat, ponad 50 lat temu.
W szkole numer 2.
W szkole numer 2. Po studiach akurat trafiłem do szkoły numer 2, do pracy. Małżonka prowadziła świetlicę. Ponieważ jestem troszkę grający, w internacie, w tym świetlicy było pianino, więc przychodziłem troszkę pobrzdąkać. No i okazało się, poznaliśmy się i po roku czasu wzięliśmy ślub. I tak po dzisiejszy dzień.
Często pada to pytanie na tego typu uroczystościach i tutaj też musi wybrzmieć, no właśnie, jak to się robi?
Myślę, że tak jak każdy związek, z górkami i zjazdami, ale jeżeli jest możliwość porozumienia się, jest możliwość nawet wybaczenia, jeżeli jest możliwość dogadania się, mówiąc popularnie, zawsze można sobie wiele rzeczy wytłumaczyć i z jakiejś krzywizny wyjść na prostą. I tak myślę, przez ten czas tak to trwało. Poza tym szacunek, miłość do drugiej osoby, no i tak powoli dzień za dniem.
Razem.
Razem, tak, i mamy 50 lat.
5 lat było, jak to mówią, chodzenia, aż w końcu po 5 latach zgodziła się żona powiedzieć tak.
To razem jesteśmy blisko 60.
Jaka jest recepta tego długiego, szczęśliwego, mam nadzieję, związku?
No trzeba się nauczyć, trzeba nauczyć się żyć.
Potwierdza pan?
Tak, no było różnie, <laughs> jak to w małżeństwie, ale zgodnie żyjemy już tyle lat.
Porozumienie, szacunek,
wzajemna miłość, wspólne dni.
Co państwo myślą o takiej uroczystości uhonorowania waszego długoletniego związku?
Miła, sympatyczna i bardzo potrzebna.
Tak.
Wyjątkowa zgodność. Wszystkim parom składamy wyrazy uznania i życzymy kolejnych lat w szczęściu oraz zdrowiu.
Chcą Państwo bezpłatnie posłuchać koncertu na żywo młodych i uzdolnionych artystów? W imieniu Karkonoskiej Agencji Rozwoju Regionalnego i Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imienia Stanisława Moniuszki w Jeleniej Górze zapraszamy do Galerii Karkonoskiej na kolejny Muzyczny Czwartek.
Już jutro o godzinie 16 w Galerii Karkonoskiej w Jeleniej Górze odbędzie się kolejny otwarty koncert. Tym razem uczniowie i nauczyciele Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia zagrają w towarzystwie tancerzy z miejscowej szkoły. Dla publiczności będzie to koncert karnawałowy, a dla młodych muzyków kolejne cenne doświadczenie.
Ja zawsze jest jakiś stres, ale no fajnie jest. Ja mam takie same zdanie. Fajnie jest. Na początku jest zawsze stres, ale później jest okej. Zawsze jest nowe odkrycie.
To kolejny muzyczny czwartek w Galerii Karkonoskiej i z pewnością nie ostatni.
To są planowane koncerty walentynkowe, wielkanocne. Będziemy o wszystkim informować z wyprzedzeniem, ale zaplanowane mamy koncerty do czerwca 2023, do końca roku szkolnego i już dzisiaj możemy powiedzieć, że ta współpraca między Karkonoską Agencją Rozwoju, Szkołą Muzyczną, młodzieżą, mam nadzieję, że będzie funkcjonowała już przez długie lata, bo jak widzimy po dzisiejszej frekwencji, to są koncerty nie tylko dla młodzieży, dla mieszkańców Jeleniej Góry, dla wszystkich, którzy są spragnieni dobrej muzyki w wykonaniu naszych młodych artystów.
Faktycznie muzyczne czwartki cieszą się zawsze dużą popularnością, dlatego warto przyjść trochę wcześniej, aby zająć najlepsze miejsce. Przypominamy, start koncertu już jutro o godzinie 16.
Na koniec mamy dla Państwa jeszcze dwie informacje. Dziś rano na ulicy Sygietyńskiego doszło do zdarzenia z udziałem pieszej. Jak ustalili policjanci, 58-letni kierujący autobusem komunikacji miejskiej potrącił przechodzącą przez przejście 86-letnią kobietę. Poszkodowana została przewieziona do szpitala. Na szczęście nie odniosła poważnych obrażeń, a zdarzenie zostało zakwalifikowane jako kolizja. Uczestnicy byli trzeźwi. Jeden z mieszkańców Cieplic Śląskich Zdroju poinformował nas o sytuacji, która ma miejsce na odcinku ulicy Sobieszowskiej, gdzie od 2 dni nie działają lampy uliczne. Warto wspomnieć, że po jednej stronie ulicy realizowana jest inwestycja. Stare lampy wymieniane są na nowe. Widz, który poinformował nas o tej sprawie, nie rozumie, dlaczego oświetlenie wyłączone jest po obu stronach ulicy. Podobno przez to doszło już do kilku niebezpiecznych sytuacji, m.in. na przejściu dla pieszych. Zadał przy tym pytanie, czy w naszym mieście nikt nie dba o bezpieczeństwo na drogach? Skontaktowaliśmy się z przedstawicielem Miejskiego Zarządu Dróg i Mostów. Dyrektor Piotr Cichowski poinformował nas, że sieć w tym miejscu może być starego typu, czyli lampy po obu stronach ulicy połączone są w jeden obwód. Chcąc wyłączyć jedną ze stron, tak naprawdę wyłącza się obie. Dyrektor zobowiązał się, że przyjrzy się tej sytuacji i jeżeli będzie taka możliwość, zobowiąże wykonawcę robót do uruchomienia oświetlenia po jednej stronie jezdni. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu. Ja dziękuję za uwagę, życzę Państwu dobrego popołudnia. Do zobaczenia.